Powoli kończy się najsłodszy dzień w roku, a przed nami, przynajmniej pod względem pogody, nie tylko gorzki dzień, ale i gorzki weekend. Dobry wieczór, Ksenia Chlebicka, czas na szczegóły prognozy pogody, a te ponownie zarówno w nocy, jak i jutro w większej części kraju będą przede wszystkim pochmurne. Przez wschodnie województwa wędrować będzie pofalowany front atmosferyczny, przynosząc głównie opady deszczu, całkowite zachmurzenie, chociaż na północnym wschodzie mogą jeszcze pojawić się opady deszczu ze śniegiem. Z zachodu do Polski napływa ciepłe powietrze polarnomorskie, ono będzie ciepłe, ale jednocześnie wilgotne. Aura wyżowa jedynie na Wyspach Brytyjskich, tu jutro więcej słońca i możliwe, że w kolejnym tygodniu wpływ wyżu z nad Wysp Brytyjskich zobaczymy także w Polsce. Noc ciepła, właściwie wszędzie dodatnia temperatura, ale właściwie wszędzie całkowite zachmurzenie i opady. Często skąpe, często mrzawki. Dodatkowo na północy mogą pojawiać się mgły i zamglenia, ale wiatr najczęściej słaby, umiarkowany. Dla kierowców trudne warunki. Musimy zachować szczególną ostrożność. W wielu miejscach śliska nawierzchnia. Wspomniany już front atmosferyczny przysporzy deszczu, przysporzy chmur przede wszystkim na wschodzie, na zachodzie Polski aura również pochmurna, ale tu przede wszystkim w drugiej części dnia mogą pojawić się chwilowe przejaśnienia. Po południu przejaśnienia w Gorzowie Wielkopolskim, tu ciepło, z temperaturą do ośmiu stopni, na wybrzeżu całkowite zachmurzenie od rana do wieczora i w Gdańsku maksymalnie pięć. Najchłodniej w Suwałkach i w Białymstoku temperatura do trzech stopni, zwłaszcza w pierwszej części dnia o poranku, mieszane opady deszczu ze śniegiem. Nieco więcej przejaśnień w drugiej części dnia na Kielecczyźnie, w Małopolsce, w Tatrach możliwe opady deszczu ze śniegiem, Podkarpacie wyjątkowo pochmurne. Ciepło na Dolnym Śląsku, ciepło na Opolszczyźnie, tu temperatura do ośmiu stopni. Na drogach podobnie jak i w nocy bardzo trudne warunki do podróżowania. Na barometrach tysiąc sześć hektopaskali, ale mimo tego najczęściej niekorzystne warunki biometeo. Pierwszy dzień weekendu, a także pierwszy dzień meteorologicznej wiosny, pochmurny, deszczowy, więcej przejaśnień jedynie na Podkarpaciu. W niedzielę